Byłem to po niemiecku ich war, czy może ich bin gewesen? To pytanie, które jak bumerang co jakiś czas wraca w komentarzach i w dzisiejszym odcinku poznacie na nie odpowiedź. Gotowi? To łapka w górę i zaczynamy. Zarówno ich war, jak i ich bin gewesen znaczy po niemiecku byłem i są to formy przeszłe od ich bin, czyli jestem. Ich war oraz ich bin gewesen to po prostu czasownik sein, czyli być, odmieniony w dwóch różnych czasach przeszłych. Ich war to czas przeszły prosty, czyli tak zwany Präteritum. Natomiast ich bin gewesen to czas przeszły złożony, czyli tak zwany Perfekt. Jeśli jeszcze nie wiecie, czym różni się czas przeszły prosty, czyli Präteritum, od czasu przeszłego złożonego, czyli Perfekt, już wyjaśniam. Oba czasy znaczą dokładnie to samo po polsku, różnią się jednak w niemieckim budową i użyciem. Präteritum, czyli ten czas przeszły prosty, tworzymy dodając do czasownika odpowiednią końcówkę lub używając formy nieregularnej. Tego czasu przeszłego używa się najczęściej w języku pisanym, w tekstach, w powieściach, poza dialogami. Na przykład w książce Zrobiłem kawę to ich machte einen Kaffee. Ich machte, zrobiłem, to właśnie Präteritum. Podobnie w powieści Poszedłem do domu to ich ging nach Hause. Ich ging, poszedłem, to właśnie Präteritum. Z kolei ten drugi czas, czas przeszły złożony, Perfekt, tworzymy w niemieckim za pomocą czasownika pomocniczego haben albo sein i specjalnej formy czasownika zwanej imiesłowem. I to tego właśnie czasu używamy w niemieckim najczęściej w rozmowach, w codziennych pogawędkach. I tak w codziennej rozmowie, żeby powiedzieć zrobiłem kawę, powiemy ich habe einen Kaffee gemacht. Ich habe gemacht, ja zrobiłem, to jest właśnie czas złożony. Podobnie Niemiec, który będzie podczas rozmowy opowiadał nam o tym, że poszedł do domu, użyje czasu złożonego i powie ich bin nach Hause gegangen. Czyli ich bin gegangen to jest właśnie czas złożony, poszedłem. Wróćmy teraz do czasownika sein, czyli być, i zwrotów ich war oraz ich bin gewesen, czyli byłem i byłem. Wiesz już, że czasu prostego używamy najczęściej w piśmie, natomiast czasu złożonego używamy najczęściej w mowie. Od tej zasady jest jednak jeden ważny wyjątek. Jest nim nic innego jak główny podejrzany dzisiejszego odcinka, czyli czasownik sein.
Być, bo w przypadku czasownika sein, czyli być, zarówno w piśmie, jak i w mowie najczęściej użyjemy czasu przeszłego prostego, czyli Präteritum, to znaczy tej formy ich war. Oznacza to, że na przykład zdanie byłem w domu to zarówno w powieści, jak i w codziennej pogawędce po niemiecku Ich war zu Hause. Ich war zu Hause. Taką formę usłyszycie, jak i zobaczycie znacznie częściej niż jej odpowiednik złożony, czyli Ich bin zu Hause gewesen. Podobnie wasz kolega Niemiec nie tylko gdy będzie pisał powieść, ale też gdy będzie z wami gawędził przy piwie, żeby powiedzieć, że był w Berlinie, użyje najczęściej tej formy prostej i powie Ich war in Berlin. Byłem w Berlinie. Ich war in Berlin. Zamiast formy złożonej, czyli Ich bin in Berlin gewesen. Ich bin in Berlin gewesen. Niemniej jednak obie formy znaczą dokładnie to samo. Żeby więc dać wam prostą zasadę do zapamiętania, zarówno w mowie, jak i w piśmie, najlepiej używać tej krótkiej formy ich war. I najlepiej, ucząc się niemieckiego, właśnie z tą formą zapamiętywać przydatne zwroty i zdania. A mnóstwo takich przydatnych zwrotów z tym czasownikiem znajdziecie w moim ekspresowym kursie niemiecki w sześć miesięcy, do którego link zostawiam wam w opisie pod tym odcinkiem. Z kolei forma Ich bin gewesen używana jest w mowie zdecydowanie rzadziej. Oczywiście Niemcy mogą jej użyć, gdy na przykład chcą podkreślić coś bardziej w zdaniu, albo chcą brzmieć nieco bardziej formalnie lub też emocjonalnie, czy też literacko. Przy okazji nie można nie wspomnieć o tym, że niemiecki jest językiem bardzo zróżnicowanym i w różnych regionach Niemiec używa się go nieco inaczej. I na przykład na południu Niemiec formę Ich bin gewesen, tę formę złożoną, istotnie możemy usłyszeć nieco częściej, ale nawet tam przeważa, jest absolutną dominą forma ich war. Na koniec mam dla Was jeszcze pełną odmianę czasownika sein w obu formach. Zaczniemy od Präteritum, czyli tej formy krótkiej. Ich war, ja byłem, du warst, ty byłeś, ty byłaś, er, sie, es war, on, ona, ono, był, była, było, wir waren, my byliśmy, ihr wart, wy byliście i sie waren. Pan był, pani była, państwo byli, one były lub oni byli. A teraz ta forma złożona, Perfekt. Ich bin gewesen, ja byłem, du bist gewesen, ty byłeś, ty byłaś, er, sie, es ist gewesen, czyli on, ona, ono było, Była, było, wir sind gewesen, my byliśmy, ihr seid gewesen, wy byliście i sie sind gewesen, czyli pan był, pani była, państwo byli, one były lub oni byli. Jeśli chcecie łatwo i na długo zapamiętać te formy, spróbujcie wirtualnych fiszek w naszej aplikacji Język w piętnaście minut, do której link znajdziecie pod tym nagraniem. A my widzimy się już w kolejną niedzielę. Tschüss!